Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie typy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, kto wygra, kto przegra, kto tutaj właśnie zwycięży, w tym Bayern Monachium kontra Dynamo Kijów. A więc mamy rywalizację dwóch Polaków, mamy też mecz Juventusu kontra Chelsea, to będzie arcyciekawe spotkanie. Juventus, czy Szczęsny zagra pełne spotkanie, czy będzie grał 90 minut. A także inne spotkania, jesteśmy ciekawi też spotkania Barcelona kontra Benfica, jak się zakończy to spotkanie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj robimy sobie typy, jeśli chodzi o mecze Ligi Mistrzów. Mamy Dynamo Kijów kontra Bayern, Villarreal kontra Manchester United, FC Barcelona kontra Benfica, Malmo kontra Zenit, Sevilla kontra Wolfsburg, Chelsea kontra Juventus. No i więcej jeszcze tych meczów praktycznie jest. Dobra. Potem mamy Lille kontra RB Salzburg, Young Boys kontra Atalanta, Inter kontra Szachtar, Besiktas kontra Ajax Amsterdam, Sporting kontra Borussia, Manchester City będzie podejmować PSG, Atletico Madryt kontra Milan, Liverpool kontra Porto. Tak właśnie to się prezentuje i Club Brugge mamy naprzeciwko stanie RB Lipsk, Sheriff kontra Real Madryt. To zacznijmy może tutaj od dołu tego zestawienia, bo już jesteśmy tutaj. To tak, mamy Sheriff kontra Real Madryt, moim zdaniem zwycięstwo Realu Madryt, nie ma co się oszukiwać. Club Brugge kontra RB Lipsk, tutaj postawię na zwycięstwo RB Lipska. Nie ma jakiejś wielkiej filozofii, ale Club Brugge jest w bardzo dobrej dyspozycji. Zresztą Club Brugge zawsze prezentuje taki solidny poziom, dochodzą do pewnego etapu, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, ale fajnie. Mi się podoba po prostu to, co robi Club Brugge, bo zawsze mają ten swój poziom, jeśli chodzi o rozgrywki, tak samo Young Boys. Liverpool kontra Porto. Tutaj bym postawił na zwycięstwo, mimo wszystko Liverpoolu w dobrej dyspozycji są. Potem mamy Atletico Madryt kontra Milan. Tutaj może być ciekawa sytuacja, albo remis 1-1, albo ja i cały czas stawiam na zwycięstwo Milanu. Moim zdaniem Milan ma dobrą kadrę, tak, piłkarzy. Postawię na zwycięstwo Milanu, chociaż zdaję sobie sprawę, że Atletico może to wygrać, ale moim zdaniem to, co po prostu prezentuje Milan, może to będzie kwestia przełamania albo dogrania pewne schematy, bo moim zdaniem Milan dobrze się prezentuje. Oni mają dobrą skład personalnie i tak dalej. Potem mamy Manchester City kontra PSG. To będzie mega spotkanie, mega praktycznie meczycho. No tutaj może być praktycznie grad bramek. Zobaczymy, jak to się zakończy. Czekajcie, bo uciekło mi to, tak? Uciekło już.
Manchester City kontra PSG. Tutaj mimo wszystko postawiłbym na zwycięstwo PSG, ale no nie jestem do tego tak przekonany. Bym powiedział 2-2, albo może tutaj być grad bramek. Nie wiem, bo to też jest taki mecz, gdzie mogą się wypstrykać, tak, że może być taka sytuacja, dominacja, że na przykład PSG załamie się te wszystkie gwiazdy i mocno przegrają. Z drugiej strony PSG na papierze po prostu ma lepszych faktycznie piłkarzy, więc no powinni zdominować Manchester City. Sporting kontra Borussia. Ja cały czas obstaję za tym, że po prostu Borussia powinna pokonać Sporting, ale ostatnio Borussia się kiepsko prezentuje, więc nie zdziwiłbym się, gdyby przegrali. Ale moim zdaniem Borussia powinna wygrać ze Sportingiem, tak? Ale Hummels jak będzie popełniał błędy, jak będzie fatalnie grał, no to nie tylko Hummels, ale też albo nie będą mieć szczęścia, czy też skuteczności, tak jak ostatnio Bayern Monachium, lepsze statystyki, ale brak skuteczności, no to już jest inna sprawa. Besiktas kontra Ajax Amsterdam. Ajax Amsterdam dobrze się prezentuje, pokazał to ostatnio zwycięstwo Ajaxu. Inter kontra Szachtar, to będzie fajne spotkanie, mimo wszystko obstawia na zwycięstwo Interu. Young Boys kontra Atalanta, to będzie meczycho. Natomiast no, Atalanta jest lepszą drużyną, Atalanta pokona Young Boys, ale to będzie też po prostu fajne, emocjonujące spotkanie. Na pewno to będę oglądał. Lille kontra RB Salzburg. Tutaj bym postawił na zwycięstwo RB Salzburg. 2-1 bym powiedział. Malmo kontra Zenit. Postawiłbym... No kurczę, to jest ciekawa sprawa. Malmo kontra Zenit. Zenit dobrze gra, ale Malmo by moim zdaniem zwycięży. Sevilla kontra Wolfsburg. Tutaj bym postawił na remis 1-1. Takie mam po prostu przeczucie. Może się mylę. No mało tych remisów stawiam coś, bym powiedział w ten sposób. I zobaczmy sobie właśnie kolejne spotkania, to jest Chelsea kontra Juventus, FC Barcelona kontra Benfica, Villarreal kontra Manchester United, Dynamo Kijów kontra Bayern. Chelsea kontra Juventus to będzie mega spotkanie, mega meczycho. Moim zdaniem tutaj Juventus powinien pokonać Chelsea Londyn, aczkolwiek na bazie tego, że Chelsea jest po prostu tutaj zwycięstwem, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, no to Chelsea teoretycznie powinno zwyciężyć. Natomiast ja moim zdaniem, tylko też Juventus nie ma Cristiano Ronaldo, to też jest inna sytuacja, no to postawię na zwycięstwo Chelsea. Potem mamy FC Barcelona kontra Benfica. No moim zdaniem wygra Benfica. No i no, nie ma co się oszukiwać, no Barcelona może po prostu chcieć dobrze grać i tak dalej, ale problemy wewnętrzne, kłopoty. Zobaczymy, może to będzie to namaszczenie Xaviego, tak, który sprawi jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że nagle po prostu będzie Benfica, Barcelona lepiej grała, ale ja postawię na zwycięstwo Benfiki. Villarreal kontra Manchester United, tutaj zwycięstwo Manchester United, jednak decydująca kropka na tej to będzie występ Cristiano Ronaldo, chociaż wydaje mi się, że ten mecz może po prostu być emocjonujący. Tutaj może być sytuacja taka, jak zawsze po prostu ma to miejsce w przypadku Drużyny występującej w Lidze Mistrzów, w której gra Cristiano Ronaldo, a mianowicie rozstrzyga mecz w ostatniej końcówce doliczonego czasu gry, czyli 93, 94 minuta, będzie na przykład 2-2 i Cristiano Ronaldo jeszcze zdobędzie bramkę, będzie 3-2. Ale to są moje typy, oczywiście może się to kompletnie minąć, okaże się, że na przykład, nie wiem, Villarreal zleje Manchester United 3-0, no też tak może się stać. Dynamo Kijów kontra Bayern Monachium. Co prawda Bayern Monachium ostatnio przegrało z Augsburgiem 2-1, mimo tego było lepszą drużyną. Mają duże apetyty, jeżeli po prostu ostatnio Barcelona potrafiła pokonać Dynamo Kijów, to ja uważam, że po prostu spokojnie Bayern Monachium pokona Dynamo Kijów. Zmaże ten po prostu blamaż, tą wpadkę weekendową, jeśli chodzi o mecz ligowy. Natomiast Bayern Monachium nie miał skuteczności. Statystyki były przeważające, dominujące po stronie Bayernu Monachium. Brakowało szczęścia. Wydaje mi się, że w tym meczu z Dynamo Kijów tego szczęścia nie zabraknie, chyba że znowu po prostu będą problemy jakieś kadrowe, zabraknie kluczowych zawodników. Pamiętajmy też, że w tym meczu ligowym, jeśli chodzi o Bayern Monachium, teraz z Augsburgiem zabrakło chociażby Kimmicha. Tutaj tak, Sabitzer kiepska forma, kiepska dyspozycja, Süle nie występował. Też po prostu tutaj no, Goretzka w kiepskiej formie był. No ale wydaje mi się, że na mecz Ligi Mistrzów to tak nie będzie wyglądało i Bayern Monachium tutaj może mocno po prostu zdominować Dynamo Kijów. Zwycięstwo 3-0, 4-0 albo nawet 5-0. Wiem, że to może być szokujące, bo po meczu takim ligowym, jeśli chodzi po prostu o po prostu Bayern Monachium, natomiast no, Liga Mistrzów to jest zupełnie inny kaliber gry. No i też Dynamo Kijów, no nie oszukujmy się, no, dobra drużyna, ale nie aż tak mocna na Bayern Monachium. Więc tak bym po prostu obstawiał te spotkania, te mecze. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, jakie są wasze typy, jeśli chodzi o mecze Ligi Mistrzów. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, oczywiście pamiętajcie, że jest to forma zabawy, tak? No nikt tutaj nie jest po prostu jakby prorokiem, żeby przewidział, może się to kompletnie inaczej poukładać, mogą się te mecze posypać kompletnie inaczej. To wszystko.